Skrzynka na akcesoria. Taka bardzo pojemna skrzynka, przeznaczona głównie dla wędkarzy, którzy łowią spod lodu, bo tak została ona zaprojektowana i tak jest dedykowana. Ja niestety w ostatnim kadrze tego filmu nie będę mógł pokazać, jak można na niej usiąść na lodzie, ponieważ tego lodu jeszcze nie ma. Ale pokażę, jak można na niej po prostu usiąść na kładce. To będzie widoczne w końcówce tego filmu, po to, aby udowodnić jej moc, jej sztywność, jej trwałość i tą taką bardzo dużą funkcjonalność. Że możemy ją wykorzystać jako krzesełko. A co w tej skrzynce mamy oprócz tego, że możemy z niej zrobić krzesełko? No to przede wszystkim dużą komorę, do której możemy wrzucić praktycznie wszystko to, co nam jest nad wodą potrzebne i niepotrzebne. Oprócz tego, oprócz tej dużej komory głównej, w górnej części skrzynki znajdują się małe, małe pudełeczka. One tak wyglądają. Pudełeczka na przykład na mormyszki, na kotwiczki, na jakieś haczyki, ciężarki, na inne przynęty stosowane nad wodą. Kolejne pudełeczka do wykorzystania nad wodą. Takie małe, mniejsze rzeczy. Także przydatne do schowania jakże wielu akcesoriów wędkarskich, które każdy wędkarz nad wodę zabiera. Oprócz tego, że skrzynka ma mnóstwo szufladek, pudełeczek, przegródek, można na nią jeszcze założyć tutaj z boku. Ja zdemontuję teraz tą szelkę do przenoszenia, żeby łatwiej mi było zamontować. Czy to jest to samo? To jest to samo. Taką boczną konstrukcję. Boczne na skrzynce umocowanie. Do czego ono może służyć?
Otóż jest zaprojektowane tak, aby idealnie zmieścić sobie co? Wędkę podlodową. Małą wędeczkę podlodową, jedną albo dwie. Wtedy, kiedy siedzimy na lodzie, będziemy chcieli wykorzystywać raz jednego rodzaju wędkę, raz drugiego rodzaju wędkę. One nam się tutaj świetnie do tego pudełeczka zmieszczą. A tu z boku mamy taką półeczkę. Półeczkę, na którą możemy położyć coś, co potrzebujemy mieć pod ręką w czasie łowienia. O, udało się w końcu. Coś, co będzie nam po prostu potrzebne w trakcie wędkowania, po co będziemy musieli sięgać na bieżąco. No, chociażby jakieś robaczki, czy cokolwiek tam innego potrzebnego do wędkowania. Skrzynka na akcesoria firmy York z możliwością wykorzystania jej także jako siedzisko na lodzie.